Witajcie po dłuższej przerwie. Zapraszam Was na unboxing z kosmetykami z Oriflame z katalogu 8. To, że nie nagrywałam filmików ostatnio, nie oznacza, że paczki do mnie nie przychodziły. Oczywiście ja zawsze zamawiam i te zamówienia do mnie docierają. Po prostu w moim życiu zaszło dużo bardzo pięknych zmian i niestety nie miałam czasu na nagrywanie filmów, ale myślę, że pomalutku będę wracać z różnymi filmikami. Dzisiaj, tak jak mówiłam, mamy unboxing, jest dość sporo produktów różnych i myślę, że są to produkty ciekawe. Zatem zobaczmy, co znalazło się w moim zamówieniu. Dwa produkty z serii Beautanicals. Są to produkty oparte na szwedzkiej wiedzy aptekarskiej, stworzone przez farmaceutów. One mają bardzo przemyślane formuły, które nie zawierają parabenów i silikonów. Natomiast możemy w ich składzie zauważyć niezbędne minerały. Te minerały tutaj są przedstawione również na etykiecie. Zawierają w swoim składzie te kosmetyki naturalny wyciąg ze szwedzkiego wiciokrzewu. Są one przeznaczone również dla wegan. Tak jak wspomniałam, mają 95% składników pochodzenia naturalnego. I szampon ma 250 ml, natomiast odżywka jest 150 ml. Tak się prezentują te dwa produkty. Były one w cenie dla klubowicza oraz posiadacza karty rabatowej za 31,99. Kolejny produkt to jest taka mini perfumetka EclatStyle. To są perfumy, które są przeznaczone tak naprawdę do podróży. Takie podróżne opakowanie. Akurat są to perfumy dla mojego męża, więc otworzę i pokażę je Wam. Prezentują się w ten sposób. Bardzo mała, a zarazem fajna buteleczka. Zapach jest przepiękny, drzewno-aromatyczny, z taką domieszką bursztynu. I w składzie tych perfum mamy grapefruit, akord właśnie drzewny i mają one bardzo dużą koncentrację zapachu. Są to perfumy mocne. Świetne rozwiązanie dla osób, które po prostu lecą samolotem. Można taki perfum włożyć do kosmetyczki, zawiera bardzo mało mililitrów, co się ceni w podróży. Tak się prezentuje.
Kolejnie w zamówieniu znalazły się dwie pasty OptiFresh. Jedna to jest właśnie taka pasta z podwójną ochroną i druga wybielająca. Kolejne dwa mydełka z serii Discover Kostaryka. Jest to mydełko takie egzotyczne, o zapachu egzotycznym. Po otwarciu kostka mydła jest zielona. I kolejne dwa, też Discover, akurat te są moje ulubione, California Beach i o zapachu mango i cytryny. Jak otworzymy, kostka mydła jest niebieska. Czyli cztery takie mydełka były w moim zamówieniu. Przedstawiam Wam teraz taką serię kosmetyków z Optimals, która skradła moje serce. Ja mieszkam w dużym mieście, w Krakowie, gdzie jednak natężenie smogu jest bardzo duże, dużo zanieczyszczeń, jest suche powietrze i nasza skóra po prostu potrzebuje wzmocnienia. I Oriflame stworzył specjalną serię właśnie z Optimalsa, która ma za zadanie ochronić, odnowić i dodać witalności cerze, która ma styczność właśnie z takimi trudnymi warunkami atmosferycznymi. Jest to ciekawy kompleks, ponieważ w swoim składzie zawiera probiotyk pochodzenia morskiego oraz również trzy rodzaje kwasu hialuronowego, gdzie ten kwas jest po prostu potrzebny do wspomagania oraz regeneracji naszej skóry i tworzy również barierę ochronną. W moim zamówieniu znalazł się tak krem na noc. Tutaj mamy serum, krem na noc, serum i jeszcze jest kilka produktów właśnie. Tutaj mamy krem na dzień. Zobaczcie, ten krem na dzień ma bardzo fajny faktor 25, więc jest naprawdę ochronny teraz na lato, spokojnie można go aplikować. Czyli krem na dzień, krem na noc i serum. I jeszcze jedno serum. Akurat jeden zestaw tych kosmetyków jest dla mnie, drugi jest dla mojej koleżanki. Ja może pokażę Wam, jak wygląda krem na dzień. O, jeszcze tutaj mam, właśnie, tutaj mam jeszcze jeden krem na dzień. Jedno opakowanie mi się troszeczkę pogniotło, więc otworzymy sobie to pogniecione opakowanie.
Krem na dzień jest, zobaczcie, w takiej tubce. Bardzo fajnie się go aplikuje, wystarczy malutka ilość. Super się wchłania, nie zostawia białego śladu, tak jak zresztą teraz widzicie. Nie zostawia białego śladu. Natomiast tak, krem na dzień jest w typowo optimalsowej formie, czyli w słoiczku. No i ciekawe jest serum. Serum jest takie z pipetką. Świetny w ogóle pomysł, ponieważ widzimy, ile tego serum aplikujemy. Możemy sobie wybrać, czy chcemy dużą ilość, czy może jednak mniejszą ilość tego serum. Przez co tak naprawdę staje się ono bardzo wydajne. Zachęcam do przetestowania tej serii Optimalsa, ponieważ tak jak wspominałam, ona jest świetna dla osób, które mieszkają w dużych lub mniejszych miastach, ponieważ zabezpiecza skórę przed zanieczyszczeniem. Jeżeli będziecie chcieli, mogę również nagrać taką recenzję tych produktów właśnie z tej nowej zielonej serii Optimalsa. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście posłuchać o tych kosmetykach, o tej serii, jakie ma właściwości, jakie technologie. Myślę, że to byłby ciekawy film wraz z taką recenzją, ponieważ myślę, że do tego czasu przetestuję wszystkie te trzy produkty. Ja przetestowałam również przedpremierowo i bardzo przypadł mi do gustu właśnie ten krem na dzień. Ostatnia rzecz z katalogu jest to taki szklany pilniczek, prezentuje się w ten sposób. Akcesoria właśnie w Oriflame są bardzo fajnie zapakowane, żeby po prostu nie uległy zniszczeniu w drodze. W gazetce wyprzedażowej można było kupić bardzo fajne produkty za niewielkie pieniążki dla dzieci. Za 2,79 mogliśmy kupić płyn do kąpieli Star Wars dla dzieci. Ten płyn ma 200 ml. Jest tutaj z takimi bohaterami z bajki Star Wars. Dodatkowo również w tej samej cenie, z tej samej serii Star Warsów można było kupić wodę toaletową również dla dzieci, która prezentuje się w ten sposób.
Jest ona koloru właśnie teraz tak patrzę niebieskiego. Myślałam z początku, że opakowanie jest niebieskie, ale jednak nie. To woda toaletowa jest niebieskiego koloru. Dodatkowo zapomniałam jeszcze, mam również Wonderlash 5 w 1, maskarę wodoodporną. Prezentuje się ona tak. Świetnie wydłuża rzęsy i naprawdę efekt zmywania jest bardzo ciężki, jest super wodoodporna, przynajmniej na moich rzęsach ona się nie rozmazuje. W pudełku pozostały już tylko produkty do testowania, więc zachęcam do pisania mailów. Może coś i dla Was wyślę, żebyście przetestowali. Ja osobiście tutaj mam akurat produkty dla osób, które u mnie zamawiają. Są to produkty właśnie kremów, podkładów, próbki zapachów, maseczki. Jak również znalazły się próbki przedpremierowo zapachów nowych z Oriflame. Te zapachy będą dostępne w katalogu 9. Są to wody perfumowane. A jak widzicie, ten flakon mi osobiście przypomina pewne perfumy z wyższej półki drogeryjnej. Dajcie znać, jakie to są perfumy. Jestem ciekawa, czy wpadliście na ten sam pomysł. Dziękuję Wam za uwagę. Tutaj jest cały unboxing mojego zamówienia. Zachęcam do komentowania, pozostawienia po sobie jakiegoś śladu. Będzie mi niezmiernie miło. Jeżeli zostawicie subskrypcję, ucieszę się podwójnie. I zachęcam do testowania kosmetyków Oriflame, ponieważ są naprawdę godne polecenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.